Ok. Witajcie. Jak widzicie, aktualizacja map w GPS-ie w moim radiu RT6 w trakcie. Bynajmniej nie znaczy to, że się uporałem z problemem, że radio jest Peugeotowe. No i to nie był problem z tym, że się wyświetla samo logo Peugeota, no ale mapowanie tych wszystkich przycisków jest inne i nie wszystko działa tak, jak powinno. Jakby to jeszcze jest do rozgryzienia. Podejrzewam, że to trzeba przestawić Mirascriptem. Wgrałem już dwie wersje inne oprogramowania. Dalej jest to samo, więc raczej to nie jest kwestia źródła, tylko potem późniejszej konfiguracji. No bo wiecie, jak działają teraz przyciski. To nie jest tak, że każdy przycisk idzie do radyjka, tylko tutaj przy przyciskach jest mały procesorek i potem są trzy przewodziki, tak zwany, czy tak zwana sieć CAN. No i wtedy naciskając taki przycisk, przycisk po prostu wysyła sygnał, mówi, to ja przycisk A, B, C, D, coś tam, coś tam, zostałem przyciśnięty. No i potem gdzieś na drugim końcu odpowiedni odbiornik odbiera ten sygnał i mówi, o, ten przycisk został przyciśnięty, muszę coś zrobić. No i to radio tak po prostu monitoruje tą sieć CAN. No ale że przyciski są inaczej nazwane w Peugeocie i w Citroenie, no to potem nie wie, że jak tu naciskamy pauzę, raczej nie tu, bo tu jest do nawigacji, ale że na przykład tu jak naciskamy słuchawkę, to jest chęć zadzwonienia po Bluetoothie, tylko interpretuje to sobie jako coś innego. A wracając do nawigacji, teraz ładuję North Eastern Europe. Próbowałem już to rano po drodze do pracy, ale niestety ten pasek doszedł do końca gdzieś tam po 30 minutach. No i potem w pracy, nie jest 15 minut czekałem, nic się nie działo, jakby się zawiesiło. No i teraz spróbowałem dla odmiany Skandynawię, co możecie sobie tutaj zobaczyć. No bo stwierdziłem, Skandynawia szybko pójdzie, właściwie tam same lasy, nie ma żadnych ulic, szybko pójdzie. 25 czy 30 minut ładowało, ale się załadowało. Także podejrzewam, że tutaj to jest kwestia, że ten pasek postępu działa niewspółmiernie szybciej niż faktyczne ładowanie plików. I faktycznie trzeba będzie potem poczekać pewnie z godzinę, żeby się cała reszta załadowała. Ale jest pewien problem z tym, bo nie wiem, czy słyszycie, silnik musi pracować przez cały czas. Ciekawe, jak oni to robią w salonie, bo tych map tam jest cała lista. Oryginalnie było właśnie wgrane wszystko podczas załadunku. Jak nie mamy silnika włączonego, to nie wiem jak u Was, ale u mnie jak się za długo posiedzi, to na tym ekraniku nagle się wyświetli komunikat Economy Mode, czy tryb ekonomiczny, w zależności, którą wersję językową macie włączoną. No i samochód wyłącza wszystkie zbędne odbiorniki prądu, między innymi też radio. Także wtedy oczywiście się nic nie zaktualizuje.
Nie wyobrażam sobie, żeby w salonie ileś tam godzin spędzili z włączonym silnikiem, żeby mapy zaktualizować. Także musi być na to jakaś metoda. No ale czy włączony silnik, czy samo włączony z akumulatora, to i tak to działa niemiłosiernie wolno. Także zobaczyłem, czy da się załadować Eastern Europe i czy tu faktycznie będzie Polska. No trochę dziwnie, bo tam druga mapa była nazwana Middle Europe, czyli niejako Europa Centralna. No dziwne, że nie Central Europe, no ale tam nie było Polski. Było też nie Southern Eastern Europe? Może Southern Eastern Europe. No to tam są te wszystkie kraje z dołu, łącznie z Grecją. Chyba że Grecja też była osobna. A zaraz spróbujemy, może da się w trakcie wyjść i podejrzeć listę. Media. A nie media, tylko nawigacja. Zarządzanie mapą. Mapa aktualizacja. Middle Europe, Scandinavia, Southern Eastern Europe. O, Southern Eastern Europe mam załadowane i tu nie ma Polski. A aktualizację mapy. Wyświetli listę wszystkich. Nie. Teraz po prostu będzie kontynuować wgrywanie. No tak, zobaczymy, ile to potrwa. Jak wgrywać same mapy, skąd ściągnąć źródła, no to wrzucę Wam linki. Źródła można z oficjalnej wersji, z tym, że oczywiście trzeba wtedy zapłacić, a jest możliwość też wgrania używając odpowiedniego triku w MIRASCRIPcie, żeby mapa nie wymagała kodów autoryzacyjnych, tak zwanego DRM-u. Też Wam wrzucę tutaj instrukcję. Oczywiście nie jest to za bardzo legalne, no ale zakładam, że jeśli Wam radio padło, ściągacie te same wersje, ładujecie je na nowo, no to za bardzo nie naruszacie warunków licencyjnych, po prostu ściągacie to samo, co mieliście. No to nie wasza wina, że Wam karta SD padła i po prostu radio umarło. I co? I na dzisiaj to tyle, także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.